Nowe przepisy musimy poczekać. Cieszmy się, że po prostu mogliśmy pospać nieco dłużej. Dzień dobry. No to tak w skrócie. Niskie ciśnienie, niska temperatura, przede wszystkim ta odczuwalna, duże zachmurzenie, właściwie wszędzie może padać, a dodatkowo dziś w większej części kraju silny i porywisty wiatr, więc wtorek typowo jesienny, no i to już jest taka szarobura jesień, a niekoniecznie złota Polska, ale poranek ciepły. Najchłodniej w Zakopanem, tu 3 stopnie, 5 stopni w Suwałkach, jeszcze nie pada, ale całkowite zachmurzenie, opady, mrzawki najczęściej pojawiają się na Mazowszu, na ziemi łódzkiej, w Wielkopolsce. Chwilowe przejaśnienia możliwe na zachodnim Pomorzu i tu w tym momencie najwyższa temperatura na poziomie 9 stopni. Najcieplejszy moment dnia z szansą na 11, ale oczywiście na termometrach, bo chcę podkreślić, że nie dość, że temperatura odczuwalna w całej Polsce będzie jednocyfrowa, to raczej to będzie 5-6 stopni, a niekoniecznie 8-9, tyle ile wskażą termometry. Dużo chmur i teraz tak, w pierwszej części dnia opady często będą miały charakter przelotny, mogą być to mrzawki, ale kiedy już do Polski od zachodu wkroczy front atmosferyczny związany z niżem z nad Wysp Owczych, opady mogą mieć charakter ciągły, także parasol jak najbardziej, ale taki solidny, bo taki kieszonkowy, który łatwo złożyć, mieści się w torebce, może nam się po prostu powyginać, dlatego że prędkość wiatru to miejscami nawet 60 czy 70 km na godzinę. 8 stopni na termometrach w Lublinie, w Białymstoku, 9 w Warszawie, najcieplej w Gdańsku i we Wrocławiu, bo tu 11. A jutro wzrost ciśnienia 1000 hektopaskali, większe rozpogodzenia możliwe na Dolnym Śląsku i delikatnie cieplej na Podkarpaciu, możliwe 14 stopni. Czwartek nadal pochmurny, ale opady deszczu przelotne, głównie na północy Polski i ponownie temperatura w najcieplejszym momencie dnia do 14. Piątek całkiem pogodny, nawet chwilami słoneczny na północy Polski. Temperatura nawet do 15 stopni i sprawdzamy weekend świąteczny. Tutaj oczywiście apel do kierowców, niezależnie od warunków atmosferycznych uważajmy. Pierwszy dzień listopada z temperaturą do 16 stopni, dzień zaduszny nawet 17, ale tu już więcej chmur. Natomiast Wszystkich Świętych na ten moment święta zapowiadają się ciepłe i zwłaszcza pierwszy dzień świąt niekoniecznie deszczowy. Do zobaczenia.